Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Jesteśmy na targach handlu Amber Expo, Międzynarodowe Targi Gdańskie. Mamy dzisiaj 10 maja, ale śnieg pada, jak to dziwne. Idziemy dalej. Dzień dobry. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co wy tutaj oferujecie dzisiaj na tym stoisku? Kto to jest? Może pan poprosi tego kogoś, bo ja robię reportaż o waszych firmach.
W momencie, kiedy rozmowy handlowe.
To przerywanie jest zdrowe.
No to jest oczywiście zależy od produktu, jak dużo ma być tych możliwości konfiguracyjnych. No i tutaj kwestią, która pochłania dużo czasu, jest integracja z całym systemem ERP.
Dzień dobry panie, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pani oferuje tu dzisiaj na tych targach?
Nie proszę nie nagrywać.
Klientom? Ja muszę nagrywać, ja takie mam pracę, proszę pani.
Naszą misją jest integracja danych.
Reportaż. Czego integracja?
Integracja danych.
Danych. Aha, i wy w jaki sposób usługi świadczycie?
Ja nie powiem panu nic więcej, bo no właśnie poszli.
A ktoś jest? Kto by mógł powiedzieć?
No, nie.
Nie ma.
Mogę zadzwonić.
No dobra. No to niech przyjdzie, bo ja tu jeszcze będę.
Tak?
No.
Dobra.
Dzień dobry Państwu. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co wy tu oferujecie na tym stoisku dzisiaj? Na targach?
Sytugo.pl oferujemy wszelki content, artykuły na blogi firmowe, artykuły na różne portale i opisy produktów. To głównie.
Dobrze, a jakim celem jest to dzisiejsze stoisko na tych targach? Co chcecie tu uzyskać, będąc na targach w Gdańsku?
Chcemy pozyskać współpracę z różnymi firmami czy klientami ogólnie.
Wasza firma mieści się?
W Poznaniu.
W Poznaniu. Aha, i przyjechaliście z Poznania tutaj nawiązać kontakty, można powiedzieć, biznesowe.
Tak. Oczywiście.
Rozumiem. Kto mówił?
Kostrzewa Dominika, sytugo.pl.
Dziękuję bardzo. To jest to.
Bo nie mam o.
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk.
Dzień dobry.
Ja chciałem się dowiedzieć, co dzisiaj oferujecie na tych targach, na tym stoisku.
Dzisiaj tak, firma się nazywa Compact.
Firma się nazywa?
Oferujemy nasz produkt.
Może pan się przedstawi?
Tak, moje nazwisko Pawlus, Piotr.
Tak.
Reprezentuję firmę Compax i dzisiaj reprezentujemy na targach program o nazwie Event. To jest jego produkt.
Event, tak, rozumiem. No i co ten program daje klientowi potencjalnemu, waszemu?
Ten klient, ten program naszemu klientowi potencjalnemu ulepsza proces w firmie, usprawnia ten proces, poprawia, usystematyzuje.
Rozumiem. I ile osób firma zatrudnia?
Dwie w tej chwili.
Dwie.
Tak.
No to nie duża firma. A jak długo działacie na rynku?
Jesteśmy prawie na 10 lat na rynku.
10 lat już działacie. I ciągle dwie.
Tak.
Czyli nie potrzeba więcej ludzi do tego rozwoju firmy?
Znaczy na razie dajemy radę. Na razie dajemy radę. Mamy tak dobry produkt, że produkt pracuje na nas po prostu.
Czyli ten produkt się sprzedaje i dwie osoby dają radę go sprzedać nawet.
Tak. Tak, dokładnie tak.
A tworzycie go sami?
Tak, tworzymy go sami. Tak rozwijamy komputerowo.
Rozwijacie też komputerowo?
Jesteśmy autorami tego programu i go sprzedajemy.
Dziękuję bardzo. Życzę powodzenia na naszych targach.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Niszowe i tak samo bardzo jakby innowacyjne, ponieważ tylko i wyłącznie kampanie produktowe.
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa.
Dzień dobry.
Co wy tu oferujecie dzisiaj na tym targach?
I don't speak your language.
Aha, Polish Television National, good morning.
Hi, Marcel.
You film profile is speak film.
Pavel would be great.
Presentation.
Pavel would be great, my colleague, because he speaks the language.
Okay. Is Poland speak?
Yeah.
Okay.
Nie trzeba instalować na stronie jakichś znaczników, jakichś specjalnych tagów, nic nie trzeba robić.
You make a recap of the conference.
To, co jest tylko jakby proponowane, żeby tak samo było na przykład zainstalowanie śledzenia konwersji. Ale to normalne googlowskie albo analyticsowe, albo AdWordsowe.
Przepraszam, mogę na chwilę przeprosić, Pomorska Telewizja Narodowa. Redaktor Sławomir Ziembiński. Może pan dwa słowa o firmie powiedzieć, bo tutaj szef powiedział, że pan może więcej powiedzieć.
Przepraszam. To nie mój szef, ale mój kolega.
No, kolega, no. Może być kolega.
Czy mogę już zaczynać?
Proszę bardzo, może pan mówić, może pan się przedstawi.
Okej. Hej, moje imię to Paweł. Jesteśmy WoopApp i tak samo tworzymy kampanie produktowe. Czy mogę zacząć od nowa?
Poczekamy chwilę, bo hałas, hałas. Okej, speak.
Serwus, moje imię to Paweł Morawiak, jestem od WoopApp. WoopApp zajmuje się automatycznym tworzeniem kampanii produktowych i zaoszczędzaniu kosztów dla e-commerce'ów, które wydaje się w Google. Jeśli jesteś zainteresowany, spójrz na naszą stronę.
Dobrze, a powiedz mi, Paweł, firma mieści się gdzie?
A nasza siedziba jest w Linz w Austrii i działamy właściwie na około 23 rynkach, czyli na wszystkich rynkach właściwie, gdzie tak samo kampanie produktowe już są włączone.
Czy w Polsce macie jakieś przedstawicielstwo?
Oczywiście, nie.
Ciebie, czyli gdzie ty mieszkasz?
A mieszkam w Linz, ale pomimo wszystko jesteśmy tak samo bardzo często w Polsce, obecni zarówno na targach, jak i na konferencjach.
W Gdańsku też? Czyli na targach, konferencjach, ale tak na co dzień cię w Polsce uświadczysz.
Dokładnie tak. A na co dzień można mnie doświadczyć, jeśli tak samo jest jakiś e-commerce albo agencja internetowa, która jest naprawdę bardzo zainteresowana współpracą, wtedy oczywiście tak samo z chęcią jesteśmy tak samo w Gdańsku.
Nawiążecie współpracę. Bardzo proszę, ja prowadzę fundację, także Fundacja Sławpol chętnie nawiążę z wami współpracę. Może jakiś kontakt?
Oczywiście. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk, witam.
Witam.
Czy ja mogę dwa słowa z panem zamienić?
A myślę, że tak, pewnie.
Przepraszam. Proszę pana, co pan dzisiaj tutaj na tych targach prezentuje i o co tu chodzi?
Czy mam rozmawiać z panem, czy mam mówić do kamery?
No, pan rozmawia ze mną i przez kamerę. <laughs> I do widzów jednocześnie.
Czyli mam mówić w obiektyw, tak?
Oczywiście.
Dobrze. Dzisiaj na targach... Może wziąć pana to krzesło?
Nie, niech będzie. Zmieściłem się.
Dobrze.
Mam rozmiar dobry.
Dobrze. Dzisiaj na targach prezentujemy agencję Filmpoint, która specjalizuje się w produkcji wideo oraz w przygotowywaniu strategii i kampanii marketingowych.
Rozumiem. Proszę pana, no tutaj taka jedna firma już jest, rozmawiałem z nimi. I to znaczy pan, jak firma powstaje nowa, może do pana się zwrócić o to, żeby pan jej zrobił jakiś tam marketing i film i tak dalej. Jak to wygląda?
Nie tylko nowe firmy, nie bez względu na to, czy firma jest nowa, czy już jest na rynku wiele lat, możemy pomóc i w pojedynczych projektach, ale też w brandingu i czy w przygotowaniu okresowych kampanii.
Jak długo pana firma działa?
Działamy od 2009 roku.
Aha, i dużo ludzi zatrudniacie w firmie?
W tej chwili zatrudniamy 15 osób.
Znaczy, robicie filmy w całej Polsce, za granicą?
Robimy filmy w całej Polsce, działaliśmy też w Wielkiej Brytanii, w Belgii, we Włoszech, w Niemczech. Także póki co Europę mamy w miarę obcykaną, ale też na przykład na animacje, których dużo przygotowujemy.
Doświadczenie jest.
Mieliśmy też klientów z Australii, RPA, Kanady, także działamy globalnie.
Dobrze mówił?
Wojciech Hołysz, Film.
Firma. Poproszę jakąś namiary. Proszę. Nie? No tutaj widzę firma, która ma zawieszone wieszaki i walizkę nawet jest, można wyjechać chyba z tym ubraniem gdzieś za granicę. A robią się tu fotografie różnego rodzaju, można się ubrać, przebrać.
To znaczy, to jest urządzenie do fotografii biżuterii i tam fotografujemy z użyciem obiektywów makro. Więc w ten sposób.
Widziałem, on jest z każdej strony zasłonięty, tak żeby odbić nie było żadnych cieni.
Tak, dokładnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Można na dwa słowa?
Jasne.
Proszę pana, Sławomir Ziembiński, może pan się przedstawi?
Robert. Mhm. Mam na imię Robert.
Proszę pana, pan Robert
Tak.
z firmy.
Orbit. Firma Orbit.
Czym się firma tutaj zajmuje? Bo widzę, że tu macie kubki, zdjęcia, jakieś fotografie robicie. Czy to jest taka profesjonalna firma, gdzie sobie można zdjęcie do dowodu zrobić?
A no właśnie nie.
Nie?
Tutaj akurat nasza firma zajmuje się produkcją automatycznych studiów do fotografii produktowej.
Aha.
Nasze urządzenia potrafią w automatyczny sposób wykonać zdjęcia 2D oraz 360 oraz kręcić filmy już na bardzo profesjonalnym i zautomatyzowanym poziomie. Tak więc dzięki takiej zaawansowanej technologii jesteśmy w stanie w bardzo szybki sposób wykonać dobre jakościowo zdjęcia czy też filmy.
Filmy można robić u was jakie? Dokumentalne, jakieś reklamowe, o co chodzi?
Jeżeli chodzi o filmy, są to filmy, które prezentują produkt. Mogą to być filmy na przykład obrotowe, gdzie produkt się obraca, tak.
Obrotowe. Rozumiem, to tak mi się trochę przypomina tomograf komputerowy, gdzie tam obrotowe zdjęcia robili. To tak na tej samej zasadzie obrotowo te zdjęcia robicie?
Tak, też obrotowo zdjęcia wykonujemy.
Ale kto się obraca? Przedmiot, czy człowiek, czy aparat?
Generalnie obraca się sam przedmiot.
Sam przedmiot się obraca, czyli jak ja bym tam wszedł do środka, to będę się obracał.
Tak. Dokładnie w ten sposób to działa.
Aha, i wtedy robicie z różnych ujęć po prostu zdjęcia.
Dokładnie w ten sposób.
Czemu to ma służyć?
To ma służyć generalnie prezentacji samego produktu i zaprezentowaniu w jak najlepszy sposób produktu na stronie internetowej.
Dziękuję, mówił firma.
Robert Orbit View.
Dziękuję.
Dziękuję.
O, przepraszam. No jak widać, woda już leci, ale leci tam chyba pod prysznic tam założyli od razu. Zastawili tutaj deskami. Już nie widać tego, gdzie leci ta woda. Na głowę już nie leci, bo zabezpieczone jest. Dzień dobry pani. Pomorska Telewizja Narodowa. Co pani, proszę panią, tutaj z tymi lustrami tutaj przedstawia?
Można zrobić sobie makijaż i ogólnie zrobić się nabóstwo.
Oho.
<laughs> Dowiedzieć się o tajnikach makijażu pod kamerę, makijażu dziennego.
Czyli... Mhm.
Więc zapraszamy.
Proszę panią, to znaczy, że co, jak przyjeżdża tu przedsiębiorca, to zanim otworzy stoisko, tu pani musi zrobić makijaż?
Może u mnie skorzystać takiego.
Żeby ładnie wyglądać.
Dokładnie, ale też jak najbardziej zdobyć kontakt czy do agencji, która robi spoty reklamowe.
Jaki kontakt? Może pani przedstawi ten kontakt?
www.adverspace.pl.
Aha. I pani tutaj robi tutaj te makijaże?
Tak, a ja współpracuję. Tak, a ja.
Ale to kosztuje coś u pani?
Nie.
To gratis pani, dzisiaj pani gratis robi.
Dzisiaj nie. Tak.
Ja sobie mogę zrobić te paznokcie i to wszystko to.
To nie, makijaż.
Makijaż. A ja nie wiem, ja się nie znam, nie robiłem makijażów nigdy. No dobra, dziękuję bardzo. Kto mówił?
Proszę bardzo. Magda Rupińska, Crazy Brush.
Dziękuję. No. Tutaj już byliśmy. Polsat Sub. Dzień dobry. O, tu jest coś ciekawego, bo tu i piwo mają.
Czy uśmiechnąć?
Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk się kłania. Proszę pana, to a pan te piwo nalewa?
Nie nalewamy, to jest ekspozycja.
To nie jest moje piwo.
Nie pana piwo nawet.
Nie,
To pan tylko tak pilnuje tego piwa, żeby nie zginęło. <laughs> Rozumiem. A skąd wy jesteście? Co to za wystawa? Bo na targach się znaleźliście, nie? Tak sobie, o.
Firma Olza Logistic, usługi logistyczne, przesyłki do Czech, na Słowację.
Na Słowacji.
Tak.
Ale to wy jesteście skąd?
Z czeskiego Cieszyna.
Czeski Cieszyn. Ale mówicie po polsku.
Tak.
No ale czeskie piwo macie.
Staramy się.
Czeskie piwo mamy na Chętne dla każdego
Tak, ja chętnie się napiję czeskiego piwa, ale to później. Na razie to może pan coś powie o waszej firmie.
w naszej firmie.
O waszej firmie ciekawi jesteśmy w Polsce, co ta firma robi i co chce tutaj nam sprzedać.
Co chce nam sprzedać?
O, pewnie chcecie coś sprzedać, jak przyjechaliście do Gdańska, miasta portowego.
Firma, no, jasne. Firma Oza Logistic zajmuje się usługami logistycznymi. Przede wszystkim wysyłką do Czech i na Słowację.
Piwa.
Nie piwa.
A czego?
Z produktów, to znaczy jesteśmy po prostu prawą ręką dla sklepów internetowych, które sprzedają produkty w Czechach, a chcą zaoszczędzić na przesyłce do Czech czy na Słowację.
Mhm.
Zamiast bezpośrednio z Polski do Czech wysyłać, to wysyłają przez nas magazyn i w ten sposób zaoszczędzą tak sobie koszta wysyłek.
Aha. Macie taki główny magazyn. Gdzie ten magazyn jest?
W Cieszynie.
W Cieszynie. To na granicy blisko. Bo Cieszyn Polski też jest.
Na granicy dokładnie, dlatego wykorzystujemy to miejsce.
Rozumiem.
Bo
No więc ja powiem tak, ja dopiero, proszę państwa, no byłem u Węgrów, teraz jestem u Czechów, a okazuje się, że no każdy ma podobne produkty, bo chodzi o to, żeby w internecie działać. Ja myślałem, że to bardziej przyziemne produkty, bo piwo jest, ale okazuje się, że w internecie działają.
dokładnie.
Jak duża firma jest, ile liczy osób?
Firma liczy 19 osób.
Od kiedy działa?
Działa już 6 lat.
Czyli jesteście już okrzepli na rynku, że tak powiem, i
Tak jest. Obsługujemy kilkanaście tysięcy przesyłek miesięcznie. Tak więc działamy dobrze.
działacie dobrze. Kupują wasze usługi.
Jak najbardziej.
Dziękuję. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński z Targów Handlowych w Gdańsku. Pozdrawiam.